Witam bardzo serdecznie w cotygodniowej analizie indeksu S and P. Dzisiaj będzie kilka ciekawostek, jak i przyjrzymy się indeksowi Russell w kontekście analizy samego S and P i nastrojów inwestorów co do inwestycji w aktywa takie, jakie są, jakimi są akcje. Na początek akcje Nvidia. W zeszłym tygodniu były podane wyniki finansowe, jak i prognoza zysków. Akcje Nvidia, Nvidia wzrosły aż o dwadzieścia pięć procent i był to rekord, jeśli chodzi o indeks Nasdaq, i wartość Nvidia jednego dnia wzrosła aż o dwieście miliardów. Proszę sobie wyobrazić, jedna spółka giełdowa, jeden dzień, zmiana aż o dwieście miliardów. Jesteś właścicielem Nvidii, masz swoje akcje na giełdzie i twoja firma jednego dnia potrafi taką zmianę zrobić. Coś, coś po prostu niesamowitego. W kontekście Nasdaqa, jeśli chodzi o typową analizę techniczną, widać, że Nasdaq bardzo mocno się wybił. No i zmierzamy do góry. Poza tym pozostawię otwarte pytanie, czy to już nie jest ten moment na, jeśli chodzi o taką zmianę, można powiedzieć, analizę fundamentalną, czy to nie jest ten moment, w której, w którym rozpoczęła się nowa era przemysłowa, jakim oczywiście jest sztuczna inteligencja. Każda, każdy cykl właśnie tego typu zwiastował wielkie wzrosty. Niekiedy można było, było zauważyć, że były to wielkie bańki. Aczkolwiek tu w tym przypadku nie znamy drugiej strony medalu, że tak powiem. To znaczy, oczywiście sztuczna inteligencja jest, rozwija się, jest coraz lepsza, ale nie znamy skutków ubocznych tego, co może się wydarzyć. Więc ten temat zostawię na inne dni, czy za jakiś czas do skomentowania. Będziemy, zobaczymy, jak ten temat się rozwija. Jeśli chodzi o, już przechodząc powoli do indeksu Russell, zanim do niego przejdę, e, chciałbym jeszcze powiedzieć o dwa słowa o akcjach Apple'a. Kapitalizacja Apple'a jest właściwie tak duża, jak cały indeks Russell dwa tysiące. To znaczy, Wszystkie spółki, dwa tysiące spółek z indeksu Russell, jeśli byśmy je połączyli, mają wartość taką jak Apple. Czyli to jest też niesamowite i pokazuje to, że faktycznie te akcje amerykańskie robią się tak gigantycznie wielkie, robi się taka duża przepaść, że mm, za jakiś czas oka-, może się okazać, okazać, że na przykład zaledwie dwadzieścia spółek z S and P, e, będzie, e, tylko i wyłącznie miało wpływ na, e, sam indeks. Także mm, warto też na to zwrócić uwagę, że po jakimś czasie może się okazać, że wszystkie te mniejsze spółki w ogóle są bez wartości i tylko sterują nimi, e, wielkie, gigantyczne korporacje. Więc, mm, warto też zwrócić na to uwagę. E, tu, jak powiedziałem, mam indeks, mm, Russell dwa tysiące. Ja zwracam na ten indeks, y, można powiedzieć, większą uwagę ze względu na to, że mm, tu oczywiście są małe firmy. Russell dwa tysiące to jest takim odpowiednikiem S W I G u w Polsce, czyli można powiedzieć, są to małe firmy. No i teraz według przekonania, mm, inwestorów rynku, e, jeśli Russell rośnie, to znaczy, że jest większy apetyt na ryzyko. Co oznacza, że prawdopodobieństwo wzrostu S and P, jeśli rośnie Russell, jest bardzo duże. Nawet bym powiedział, że to jest więcej niż osiemdziesiąt procent. Czyli inaczej mówiąc, mm, obserwujemy sobie Russell, jeśli na, Russell, na indeksie Russell są mocne wzrosty, to dobra, powiem to, dziewięćdziesiąt pięć procent albo nawet dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że S and P wtedy rośnie. Czyli można powiedzieć, że to jest taka, e, wyrocznia, taki, mm, można powiedzieć, indeks nastroju. O, ja to, ja to przynajmniej tak, e, odbieram. Dla mnie Russell to jest indeks nastroju na amerykańskiej giełdzie. No i, mm, jak widać, Russell szoruje dno w obecnej, e, sytuacji, aczkolwiek nie wybija się niżej. E, to może nam dać sygnał do tego, że mamy jakiś impas, że jest, mm, można powiedzieć, już to przesilenie takich spadków za nami i coś się zaczyna dziać. W piątek mocne wzrosty na tym indeksie, oczywiście, e, Nasdaq jeszcze bardziej, bardzo mocno, wiadomo, jeśli, e, tutaj będziemy, e, do indeksu Nasdaq jeszcze jest dolewane paliwo w postaci właśnie tej sztucznej inteligencji, no to mm, S and P znowu powrócił nad, nad pod, już jesteśmy blisko, e, szczytów z tutaj bodajże ośmiu miesięcy. Także moim zdaniem będziemy powoli szli do góry. No i tutaj właśnie w kontekście kontraktu, bo handlujemy na kontrakcie. Kontrakt jest notowany oczywiście praktycznie dwadzieścia cztery na dobę do dwudziestej, od godziny dwunastej w nocy do godziny dwudziestej drugiej, u niektórych brokerów do dwudziestej drugiej trzydzieści, później jest przerwa półtorej godzinna i znowu indeks startuje w, no, w nocy o dwunastej w nocy. Czyli to jest kontrakt o dwudziestoczterogodzinny, że tak powiem, a tutaj mamy analizę S and P w kontekście tylko sesji amerykańskiej. Na to też zwracam bardzo mocną uwagę, bo tu oczywiście jest największy kapitał, tu jest najwięcej pieniędzy, także pokazują, pokazuje to również, no właściwie tą sesję amerykańską, która jest najważniejsza, tu gdzie jest największy pieniądz, pokazuje siłę bądź słabość rynku. Nieraz zdarza się tak, że mm, widać po kontrakcie, że na przykład rynek jest bardzo słaby, a jeśli przyjrzymy się już typowo rynkowi kasowemu, to widać, widać siłę, wyciąganie na przykład. Na sesji europejskiej S and P spada, kontrakt S and P, a po otwarciu sesji amerykańskiej rośnie bardzo mocno do góry. I to jest też bardzo fajny wyznacznik siły amerykańskiego rynku. Czyli podsumowując, pierwsze indeks Russell, jak i indeks S and P kasowy. Te dwa elementy dla mnie są bardzo kluczowe, pokazują właśnie, tak powiedziałem, siłę tego rynku. I to tyle, jeśli chodzi o mm, taką czysto techniczną sprawę. Jeśli chodzi o fundamenty, w najbliższym tygodniu mm, oczywiście do końca miesiąca nadal mamy przepychanka w mm, o tutaj w poniedziałek mamy święto. W Kongresie Amerykańskim mamy przepychankę dalej demokratów i republikanów co do wysokości limitu zadłużenia. Końcowa data ma paść, no, krótko mówiąc, mają dojść do porozumienia do końca miesiąca, więc tutaj warto zwrócić uwagę na zmienność indeksu, ponieważ może być większa, jeśli oni będą się tam przepychać troszeczkę bardziej. Tutaj mamy czwartek, no jak zwykle Zatrudnienie, o, P M I tu dodatkowo będziemy mieli, więc warto zwrócić uwagę do czwartku. No i piątek, mamy pierwszy piątek miesiąca, jak zwykle bezrobocie w Stanach, ważne dane, czyli mamy środa, jeśli chodzi o dogadanie się co do mm, właśnie e, długu. No i piątek, bardzo ważne dane, na co rynek na pewno będzie czekał. Dzięki, pozdrawiam, do następnego.